Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Według informacji, które przekazała Joanna Jędrzejczyk, Jakub Wikłacz i Robert Ruchała są na ostatniej prostej przed podpisaniem kontraktu z Federacją UFC. Temat przenosin do największej federacji na świecie rozpoczął Jakub Wikłacz, który w grudniu opuścił KSW, a niedawno do tej gry wszedł Robert Ruchała. Tymczasowy mistrz kategorii piórkowej podczas niedawnych rozmów w biurze KSW doszedł do porozumienia z polską organizacją i wygląda na to, że został wolnym zawodnikiem. To zdecydowanie jest cenna informacja, bo długo nie było wiadomo, co dalej z karierą Roberta Ruchały. Z tego co wiadomo, żaden z zawodników jeszcze nie złożył podpisu na kontrakcie z UFC, ale Asia Jędrzejczyk zapewnia, że jest po słowie z górą i to tylko kwestia czasu. Niby nic oficjalnie nie zostało jeszcze ogłoszone, ale myślę, że jeżeli Kuba, Robert i Asia zaczynają o tym mówić w wywiadach, to chyba naprawdę musi być coś na rzeczy. W mediach od razu pojawiło się wiele pytań, na które być może wkrótce poznamy dosadną odpowiedź. Jednym z nich jest to, jak Jakub Wikłacz i Robert Ruchała poradzą sobie w federacji UFC. W dzisiejszym materiale spróbujemy sobie na nie odpowiedzieć. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, pamiętajcie o zostawieniu suba na kanale i łapki w górę pod filmem dla YouTube'owego algorytmu. Bez przedłużania, lecimy z tematem. Naszą analizę rozpoczniemy od Roberta Ruchały, czyli zawodnika, który jedyną porażkę w swojej karierze zanotował w pojedynku z Saladinem Parnasem. Został znokautowany przez Francuza w czwartej rundzie, ale do tego momentu radził sobie całkiem przyzwoicie. Można powiedzieć, że jest trochę wychowankiem Federacji KSW, ponieważ już czwartą zawodową walkę stoczył na ich gali i finalnie udało mu się zdobyć mistrzowski tymczasowy tytuł. Jego najcenniejsze skalpy to zdecydowanie zwycięstwo nad Damianem Stasiakiem, Elmali Eskijewem, Patrykiem Kaczmarczykiem oraz Kacprem Formelą. Tych trzech ostatnich skończył przed czasem, więc podejrzewam, że to było głównym powodem, dlaczego Federacja UFC tak bardzo się nim zainteresowała. Przechodząc do aspektów technicznych, jeżeli chodzi o styl walki Roberta Ruchały, to zdecydowanie trzeba zwrócić uwagę na to, że bardzo mocno i szybko się rozwija. Jak przychodził do KSW, to był praktycznie jednopłaszczyznowym grapplerem, natomiast teraz podszkolił inne płaszczyzny i potrafi nokautować w stójce. Tak jak kiedyś poddawał, tak teraz tylko nokautuje, dlatego może stanowić zagrożenie w każdej płaszczyźnie. Ma dopiero 26 lat, więc tak naprawdę najlepsze lata są dopiero przed nim, a nie przyjął zbyt wielu mocnych ciosów, więc nie jest rozbity. Od jakiegoś czasu Robert zaczął wyjeżdżać do American Top Team na obozy przygotowawcze i z wielu wywiadów wiadomo, że radzi sobie tam naprawdę dobrze. Zawodnicy i trenerzy podobno są pod wrażeniem, jak radzi sobie na sparingach, dlatego dobra dyspozycja z fighterami z UFC czy innych mocnych federacji mogła go podbudować. Jeżeli chodzi o to, jak Robert Ruchała poradziłby sobie walcząc w kategorii piórkowej w UFC, to mam trochę mieszane uczucia. Z tyłu głowy biorę pod uwagę to, że Robert swoich dwóch ostatnich rywali, czyli Kaczmarczyka i Formele, totalnie zdominował i z walki na walkę wnosi do klatki coś nowego.
Jestem przekonany, że bycie średniakiem w UFC to nie jest dla niego sufit i nie sądzę, że zostanie tam zweryfikowany, po czym będzie musiał wrócić do KSW. Stawiam, że naprawdę będzie w stanie tam rywalizować na poziomie, ale patrząc na ranking top 15 w piórkowej, ciężko mi na ten moment wyobrazić sobie tam obecność Robercika. Tam są już naprawdę mocni i przekrojowi zawodnicy, którzy nawet doświadczeniem mocno górują nad Ruchałą. Być może kiedyś dojdzie do tego miejsca, ale na ten moment raczej stawiałbym, że będzie mocnym gościem, który ustabilizuje się poza rankingiem top 15. Trzeba też zwrócić uwagę, że Robert ma naprawdę mocną smykałkę do mediów społecznościowych i jest to spora szansa, że przekonałby do siebie zagranicznych fanów. Jeżeli będzie mocny w sferze medialnej i to poprze dobrą oraz widowiskową dyspozycją w oktagonie, to świetlana przyszłość będzie przed nim. Jakub Wikłacz to zawodnik, który odchodził z federacji KSW jako niekwestionowany mistrz kategorii koguciej. Swoją przygodę w tej organizacji rozpoczął jednak od porażki z Sebastianem Przybyszem, ale od tamtego momentu nikt nie był w stanie go pokonać. Od 5 lat nie przegrał i w rekordzie możemy znaleźć takie nazwiska jak Antun Racic, Bruno Santos, Zuriko Jojua czy 3 razy Sebastian Przybysz, z czego raz poza KSW. Zdecydowanie przed odejściem z największej polskiej federacji był jednym z mocniejszych zawodników pod względem sportowym, bez podziału na kategorie wagowe. To, co zasługuje na największą uwagę, jeżeli chodzi o styl walki Jakuba Wikłacza, to wyśmienity parter, który pozwoli mu rywalizować z najlepszymi zawodnikami na świecie. Potrafi wyciągać widowiskowe poddania nawet z kiepskich pozycji i nie ma mowy o tym, żeby ktokolwiek przeleżał go z góry, a przynajmniej na razie nikt tego nie zrobił. W ciągu ostatnich lat poprawił również swoją grę stójkową i wykorzystuje swój wzrost za pomocą ciosów prostych i kopnięć frontalnych. Na papierze ma wszystko, żeby z sukcesami rywalizować na wysokim poziomie w federacji UFC. Moim zdaniem Jakub Wikłacz mógłby pełnić w UFC rolę trochę takiego Charlesa Oliveiry, tylko w kategorii koguciej. Mógłby mieszać wygrane z przegranymi, ale cały czas należałby do ścisłego topu swojej dywizji. Ma na tyle dobry i ekwilibrystyczny parter, że byłby zagrożeniem w tej płaszczyźnie dla każdego w tej dywizji, zatem uważam, że mógłby wygrać z każdym. Zdecydowanie nie będę zaskoczony, jeżeli Kuba w przyszłości zostanie mistrzem, bo nawet jeżeli dostałby totalny łomot od Meraba Dwaliszwili, to ma papiery, żeby mu zagrozić poddaniem w parterze. Problem jest taki, że przez ostatnie 3 lata Jakub Wikłacz stoczył jedynie walki z Sebastianem Przybyszem i jedną z Zuriko Żożułą i nie mieliśmy okazji zobaczyć go z kimś z europejskiego topu. Oczywiście Seba Przybysz do niego należy, ale chodzi o to, że obaj zawodnicy znali się jak łyse konie i te walki były czymś innym niż tylko pojedynkiem z mocnym gościem. Nie mieliśmy po prostu prawdziwej weryfikacji jego umiejętności w walce z różnymi zawodnikami o różnych stylach. Niemniej jednak patrząc na ranking top 15 uważam, że Kuba ze spokojem mógłby się zadomowić w najlepszej dziesiątce, jak nie jeszcze wyżej. Pamiętajmy, że Kuba ma dopiero 28 lat, zatem jest stosunkowo młody i co najważniejsze nie aż tak bardzo rozbity. Ma jasny cel w swojej karierze i uważam, że jest na to całkiem spora szansa, że go spełni.
Na oficjalne ogłoszenie Jakuba Wikłacza i Roberta Ruchały jako zawodników UFC musimy jeszcze trochę poczekać, ale nieważne, ile by to było, najważniejsze, żeby to doszło do skutku. Powiedzmy sobie szczerze, że wszystkie inne opcje niż UFC, myślę tutaj chociażby o takim PFL czy Cage Warriors, będą dużą porażką. Obaj zawodnicy nie po to odchodzili jako mistrzowie z KSW, żeby bić się teraz na takich galach, tylko jak odchodzić, to jedynie po najwyższe cele. Ostatnio wraz z Asią zaczęli głośno mówić o tym wiszącym w powietrzu kontrakcie z UFC i pytanie, czy nie zrobili trochę tego za wcześnie. Dopóki czegoś nie ma na papierze, to trochę jakby nie istniało i pomimo zapewnień trzeba mieć z tyłu głowy, że to wszystko to jeden wielki biznes. Może UFC czeka na odpowiedni moment, żeby zatrudnić Kubę i Roberta, ale najważniejsze, żeby to po prostu się wydarzyło. Miejmy nadzieję, że obaj zajdą jak najwyżej w największej federacji na świecie i kto wie, być może któryś z nich w przyszłości zostanie mistrzem. Przy nieustannym rozwoju i odrobinie szczęścia na pewno pojawią się na to szanse. Trzeba przyznać, że po ich dołączeniu do UFC zrobiłaby nam się całkiem mocna paka Polaków i to na wysokim poziomie. To może być solidny impuls do tego, aby największa federacja na świecie powróciła ze swoją galą do naszego kraju i jestem przekonany, że bilety sprzedałyby się lada moment. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na ten temat, dlatego dajcie znać w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.